Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj, jak Floyd Mayweather Jr. Widzieliście na pewno mnóstwo zdjęć, bo Floyd to uwielbia takie grube, grube zwitki pieniędzy ułożone na łóżku przelicza, na stole przelicza, wykłada i tak dalej. Pokazuje w torbie tego Louis Vuitton, ile tych milionów się tam mieści. No ja dzisiaj postanowiłem zrobić coś zupełnie podobnego, tylko że no u mnie się mieści w zdecydowanie mniejszej torbie i zdecydowanie to nie jest Louis Vuitton, czyli co pół roku robimy taki przegląd, ile tych oglądnięć na YouTubie jest. Ja po jednej stronie kamery, wy po drugiej. Żadnych tajemnic przed sobą nie mamy. Takie ogólnie jest moje podejście. Dziękuję za 16,5 miliona odsłon, bo tyle się zebrało. Dziękuję Wam bardzo. Przeglądniemy teraz, ile tam Przemek Garczarczyk trzaska pieniążków na tym YouTubie. Określenie trzaska i pieniążków średnio się zgadza, o czym się za chwilę przekonacie. Do Floyda to jeszcze troszeczkę brakuje, natomiast ogólnie to się bawimy tam. Bawimy tym wszystkim, nawet te niektóre wpisy. Niektórzy z Was odnoszą wrażenie, że na przykład się złoszczę czymś albo że coś mnie denerwuje. Naprawdę mnie jest trudno zdenerwować. Strasznie. Ja się ogólnie bawię. Nawet jak jest tematy, które nie są specjalnie do zabawy, no, staram się podejść do nich wesoło. To ci, którzy mnie znają lepiej, to doskonale wiedzą, natomiast no, wiadomo, pewnie, że chciałbym z wami spędzić jakiś czas, żebyście mnie poznali od tej strony, nie tylko tej, nie wiem, pisania przez te kilkadziesiąt lat, czy robienia tych vlogów, nie wiem, przez 2 lata, czy ile to już jest, pewnie więcej. Natomiast ja nie liczę. Mam czas, to siadam i nagrywam, ale w rzeczywistości bawię się, więc tym razem podsumowanie również zabawne. Nie wiem, być może niektórych rozczaruje, być może dla niektórych będzie to podsumowanie finansowo-statystyczne mniej wesołe albo tragiczne. Tak czy inaczej, jest jak jest, nie pękamy. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do następnego. Pozdrawiam, no i przechodzimy bez zbytniego gadania do podsumowania tego, co się dzieje na vlogu. Na vlogu, czyli to jest podsumowanie, niejako to jest po części o Was. Zaczynamy od ostatniego miesiąca, który był oczywiście tragiczny, nie wiem czy wiecie, ale YouTube zdecydowanie ograniczyło, jeśli chodzi o zasięg, jeśli chodzi o możliwości zarobkowania. Wrzucamy w tej chwili statystyka 2,8 miliona wyświetleń miniatur, czyli ktoś się zainteresował tym, co jest. Współczynność klikalności około 5% to jest w porządku, 2230 wyświetleń, unikalni widzowie 76 tysięcy. To jest oczywiście statystyka, tak jak mówię, za miesiąc kwiecień, czyli ostatnia.
Natomiast teraz przechodzimy do tak zwanego ogólnego podsumowania i tu są właśnie te, trzaskamy te pieniążki, najlepiej zarabiające filmy w ciągu ostatnich 28 dni. Pierwsza piątka, kto pyta live 66 minut, potworne 32 dolary i 6 centów, no nie wiem, spróbuję nie wydać wszystkiego naraz. Kto pyta 49, 16,5 dolara, kto 50, jak widać, kto pyta, lubicie, 15,89, 15,63, wywiady old school, Fiodor Łapin na lotnisku, to jest zaraz po tym, jak Szpila wpadł w ręce Immigration. No i Tomek Adamek, wywiad o tym, co się działo podczas obozu treningowego przed Chrisem Areolą. Jak widzicie, nie podsumowywałem tego, bo leci to prawie na żywo, ale nie wiem, ile tutaj jest, jakieś stówka będzie za miesiąc, to są te najlepiej oglądalne. Tak jak wspomniałem, spróbuję nie wydać tego wszystkiego za jednym razem. To są te statystyki kanału, o których mówiłem przez ostatnie 28 dni. To chyba tu wszystko widać, co nie muszę tu specjalnie objaśniać. 263 subskrypcje, 30% ekstra. Dziękuję Wam bardzo. Wszystko się przydaje. Fajnie jest zrobić, jak ktoś to ogląda. Wiadoma sprawa. Kto ogląda, to jest też ostatnie 28 dni, ale mniej więcej odpowiadające temu, co się dzieje na YouTubie. Powiadomienia włączane dzwonkiem. Ważna rzecz, dlatego że część z Was pyta mi się, Panie Przemku, gdzie zadawać te pytania, to czy tamto, wszystko subskrybenci włączonymi wszystkie powiadomienia z Twojego kanału dostają bezpośrednie połączenia. Widzicie, typowy wynik w YouTubie jest pomiędzy 10 a 30%, u mnie jest 22,6%, czyli ok. To jest przyzwoicie, łatwiej. Najpopularniejsze kraje, tutaj niespodzianki nie ma, biorąc pod uwagę, że 98% wszystkich, strzeliłem te 98% z głowy, wszystkich vlogów to jest robionych w języku polskim, 71 prawie procenta odbiorców w Polsce, Wielka Brytania na drugim miejscu, witam wszystkich i pozdrawiam, 9%, Stany Zjednoczone 3,8%, Niemcy 3,7%, przepraszam, Holandia 1,7%. Subskrybenci oglądają, kto ogląda? 61,6% to są subskrybenci, 38% to są ci, którzy subskrypcji nie mają. W porównaniu do ostatniego takiego podsumowania nieco podskoczyła liczba subskrybentów, chyba o parę procent w porównaniu do tych, którzy oglądają bez subskrypcji. Oglądacie tak, jak wam pasuje, ja zawsze to samo powtarzam.
Najpopularniejsze playlisty, co najczęściej seriami oglądacie, bo tak to rozumiem, vlog, czyli tak to widzę, 34%, kto pyta, prawie 25%, a playlista Artur Szpilka 19,7%, poza ringiem ten nowy taki dział, który wrzuciłem, prawie 11%, Tomasz Adamek 6%. To nie jest od początku istnienia vloga, to jest ostatni miesiąc. Wiekowo, wiek i płeć. Panie 3,4%, panowie 96% z kawałkiem. Nikt nie ogląda mnie w przedziale 13 do 17 lat, nad czym ubolewam, będę musiał to zmienić. A nie, już wiem, dlaczego nikt mnie nie ogląda, bo mam włączone, że to nie jest dla dzieci. Nie, może wyłączę to, bo niektóre vlogi są tu, dzieci mogą oglądać. Tak mi się wydaje, 18-24 lata, 11%, zdecydowana. Dwie grupy wiekowe przodują, czyli 25 do 34, 44,8% vlogowiczów to ta grupa wiekowa. Na drugim miejscu walka straszna 35-44, przedział wiekowy 30, prawie 31,5%. Do 54 roku życia 8,4, powyżej 65 1,8%. Tak to wygląda. Wszystkim dziękuję, bez względu na płeć, bez względu na to, skąd oglądacie. I to jest, teraz przejdziemy do tak zwanych ogólnych od początku vloga, czyli liczymy moje pieniążki, szacowane odtworzenia generujące przychody 7,9 miliona odtworzeń. Bo niektóre vlogi, które lecą, nie generują nic. I teraz to CPM według odtworzeń 3,7, powiedzmy 7, 3 dolary 70 centów. Od razu Wam mówię, co to oznacza. CPM to oznacza zarobek za 1000 odtworzeń, czyli powiedzmy jakiś vlog ma 5000 odtworzeń, dla łatwego rachunku zarabiam 16 dolarów na nim, czyli tak jak mówię, kasa normalnie wali drzwiami i oknami. To też ten CPM zależy od tego, w jakim kraju. To są zupełnie, w niektórych krajach są ten CPM, czyli zarobek za 1000 oglądanych jest mniejszy, w niektórych jest większy, w Ameryce jest ok. W Polsce słyszę od kolegów, niespecjalnie to wygląda, czyli to podobno jest w miarę ok. Teraz tym razem najbardziej oglądane filmy od początku vlogów. Ten trening, który wrzucony mam na początku Gennadia Gołowkina, pamiętam, to ciekawostka związana z tym vlogiem polegała na tym, że chyba, nie wiem, na 30 stronach między innymi BBC chyba pokazywało jako swoje, bo ktoś im to przesłał. No, przesłał moje, no ale co zrobić? Rekord mój w tej chwili na vlogu. Jest coś takiego, co przebija te 1 331 000, to jest Ale walka trwała, bo jakieś tam 30 gości się zgłosiło, żeby to zablokować. Mi to była, pamiętacie, Artur Szpilka i Deontay Wilder po takim spotkaniu Szpila mu tam wrzuca, zaczęli się panowie szarpać, to chyba miało 1,6 miliona, ale na jakimś takim vlogu, którego nigdy, przepraszam, na jakimś takim vlogu, którego nigdy nie pokazywałem. Gdzieś to jest. To chyba tutaj gdzieś jest, ale oryginalnie to miało rekord, drugie miejsce, to z 6 października Jarrell w pokoju Tomka Millera. Przepraszam Tomek, no wiem jak to obecnie wygląda. Art B Show. Ja nigdy nie wrzucałem tych, a to jest jedno z niewielu Binia wideo, które tutaj mam, gdzieś tam mam ich więcej. Tomek Adamek fioletowy po walce Kownacki Areola i Tomek Adamek z Mateuszem Borkiem po pojedynku z Jarrellem Millerem. No Tomek w takim nastroju to ja Tomka jeszcze nigdy nie widziałem po walce, znaczy może raz widziałem po Głaskowie. No i to jest całość na zakończenie przez ten cały, cały czas, kiedy jesteśmy wszyscy razem tutaj na tym vlogu. 16,4 miliona wyświetleń, czas oglądania w godzinach 1,4 miliona, no i subskrypcja, jak widzicie, 28 z kawałkiem subskrypcji. Procentowo oglądalność moich vlogów, jeśli chodzi o to, co widzimy w stosunku do kolegów, jest całkiem przyzwoita, jak wiadomo. Te rzeczy wszystkie można bardzo łatwo podliczyć. To tyle, jeśli chodzi o to podkreślenie tego, jak to z tymi pieniążkami wygląda, ile na tym można zarobić, a przede wszystkim nakręcono po to, żeby Wam podziękować, że tutaj jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Przy okazji zbieram również materiały na Wasze odpowiedzi do Kto Pyta. Na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście, jak zawsze, do następnego. Jak widzicie, do Floyda i do tych zwitków banknotów jeszcze mi trochę brakuje, no ale oczywiście walczymy, idziemy do przodu. Pozdrawiam serdecznie, najlepszego.